Cóż za wspaniały dzień. Wszystko, co mogło pójść nie tak, oczywiście poszło, bo po co ma wyjść tak, jak należy. Ale najlepsze jest to, że jak coś nie idzie po myśli, czyli zgodnie z planem, to zawsze można znaleźć inne rozwiązanie. I to jest właśnie najlepsze. Ale oczywiście wymaga to czasu i naprawiania błędów, które wcześniej się podjęło. No, już myślałem, że się nie podniesie. W ogóle ranga mi spadła. Ładnie rycerski miałem, a tu nagle... No i w sumie chciałem sobie przetestować, jaka postać jest potrzebna do D T. W sensie, jakie potrzebuję jeszcze E Q na ninja, żeby samemu w sumie sobie chodzić. Z tego też powodu uznałem, że mm, uruchomię mój wcześniejszy serwer, ale okazuje się, że wymagane jest trochę zabawy z siecią. Aj, no nic, trochę się pobawić. Nie bardzo wiem, co ten koleś... Aha, chyba się zirytował. Dobra, mniejsza z nim. No dobra, trzeba porobić jeszcze parę rzeczy, bo dzisiaj w sumie też nic nie zrobiłem z zakładanych rzeczy. Ale tak to bywa. Aha, dobra. No, chcesz walczyć? Nie? <laughs> Oj. Hm. A, niech ma. No ładnie. No. I takie zabawy w M jeden. Fajnie, że tarcza nie zadziała.
Eee, Okej, to słabo. Jak ja mam w ogóle? No dobra. Eee, hakry mam dobre. Jedyne co mogę ewentualnie to... E, tego nie chciałem. Odporność na miecze. Zobaczmy. I w sumie jakby duchowe uderzył. Aha, dobra, nadal jest mocno. Dobra. Eee, dobra, nie bawię się z nim. No, to by było na tyle na teraz. Na razie nie mam pomysłów, co mądrzejszego powiedzieć, co zrobić. Dobra, jeszcze tej. Wszystko.